Dzień dobry, witam serdecznie w siedzibie Fundacji GROM, Siła i Honor. Nazywam się Agnieszka Petelicka, a moim gościem jest dzisiaj pan profesor Brunon Hołyst, wybitny autorytet naukowy w zakresie kryminalistyki, kryminologii, pionier wiktymologii i suicydologii w Polsce. Pan profesor jest również prezesem w Polskim Towarzystwie Suicydologicznym.
Dzień dobry.
Dzisiaj, 10 września, obchodzimy Światowy Dzień Zapobiegania Samobójstwom. Spróbujmy porozmawiać o tym zjawisku poprzez pryzmat życia. Wiele osób w sytuacji kryzysu emocjonalnego może popełnić samobójstwo. Ale zacznijmy proszę od definicji słowa suicydologia. Jaką problematyką zajmuje się ta interdyscyplinarna nauka?
Więc, proszę Państwa, termin suicydologia został wprowadzony przez psychiatrę i psychologa amerykańskiego Scheitmana w roku 1960. Jest to więc nowa nauka, chociaż samobójstwa zaczęły się wówczas, gdy pojawił się człowiek na ziemi. Przez bardzo wiele lat uważano, że samobójstwo mogą popełnić jedynie ludzie z arystokratycznym rodowodem, poeci, bardzo wybrane osoby związane z twórczością intelektualną. Dlatego nikt nie zajmował się problematyką samobójstwa przez bardzo wiele lat. Kiedy jednak okazało się, że wśród samobójców są osoby w wieku produkcyjnym od 30 lat do 49, jest to największa grupa wśród samobójców, wówczas państwo zaczęło interesować się losem osób, które wyjawiły chęć popełnienia samobójstwa. Także nauka jest młoda, chociaż ciągle mówiono o motywach samobójstw, o przyczynach samobójstw, o tym, jak zorganizować jakieś stadium przez organy państwowe, żeby można było zmniejszyć zakres wiktymizacji, to jest zakres pokrzywdzenia poprzez samobójstwo. Bodajże w roku 65 zostało powołane w Wiedniu Towarzystwo Zapobiegania Samobójstwom, Międzynarodowe Towarzystwo. Ja również byłem członkiem tego towarzystwa. I to towarzystwo zaczęło zajmować się także problematyką samobójstwa. O ile pierwsze badania dotyczyły jedynie motywów i okoliczności samobójstw, to okazało się, że bardzo istotnym, najważniejszym problemem jest profilaktyka antysuicydalna.
A powiedzmy, jakie są oficjalne statystyki samobójstw w Polsce?
Zaraz powiem, ale może najpierw powiem, jak na świecie to wygląda.
Co te dane nam mówią, a czego nie mówią? Dobrze, dobrze.
Otóż Światowa Organizacja Zdrowia od 2 lat publikuje dane, które dotyczą 800 tysięcy osób. Ale eksperci uważają, że jest to za mało, że już mamy ponad milion osób, które każdego roku dobrowolnie lub nie odchodzą z tego świata. Jeżeli chodzi o Polskę, to w tej chwili mamy ponad 5 tysięcy samobójstw zakończonych zgonem, ale trzeba do tego dodać próby samobójcze. Te dane, które są publikowane w Polsce, są właściwie niedoszacowane, więc brak jest takich określeń, które by wskazywały, ile osób popełnia samobójstwo rocznie w Polsce.
Niedoszacowane.
Badania suicydologów amerykańskich wykazują, że właściwie powinniśmy zastosować problem 1 do 10, czyli na jedno samobójstwo przypada 10 samobójstw. Więc byłoby wtedy w Polsce około 50 tysięcy prób samobójczych w różnych miastach.
Każdego dnia w Polsce przyjmuje się, że popełnianych jest około 15 samobójstw, z czego 12 przypada na mężczyzn.
Tak. Tak. Właśnie. To jest właśnie ciekawa historia, że Polska należy do nielicznych państw, może nawet trzeba powiedzieć, że do wyjątkowych państw, gdzie w ogóle nie ma samobójstw w takim układzie statystycznym jak w Polsce, bo w Polsce mamy 1 do 20 chyba. Więc to, co pani powiedziała przed chwilą, to się sprawdza z uwagi po prostu na to, że kobiety w Polsce mniej popełniają samobójstw.
Ja jeszcze troszeczkę, ponieważ nasza fundacja działa w środowisku służb mundurowych, popatrzyłam na te statystyki, jak one wyglądają na przykład wśród policjantów. I tutaj mówimy o 11 przypadkach rocznie. Komenda Główna Żandarmerii Wojskowej w latach 2018-2021 odnotowała 87 prób samobójczych żołnierzy, z czego 55, a zatem 63% zakończyło się zgonem.
Zgodę, tak.
W innych formacjach to są mundurowych to są pojedyncze przypadki.
To, co pani powiedziała, jest <clears throat> bardzo aktualne, ponieważ właściwie od 10 lat na świecie zwrócono uwagę na kolejne badania osób. Więc były przeprowadzone badania po Wietnamie, po Afganistanie. No i okazuje się, że jednak nie pamiętam tych liczb, ale stosunkowo duża liczba osób, które właśnie odbyły służbę wojskową w tych krajach, właśnie popełniło samobójstwo. Także coraz częściej na Zachodzie publikowane są dane dotyczące ofiar samobójstw osób, które brały i biorą udział w wojsku.
Ja nawet znalazłam raport i wyniki grupy badawczej.
Tak?
Raport nazywa się Samobójstwa w armiach NATO i państw partnerskich w pierwszej dekadzie XXI wieku.
A jest tam Polska? Nie.
I właśnie wśród tych krajów jest Polska. Poproszono 34 kraje, tak, państwa, z czego tylko 10 wzięło udział w tym sondażu.
Państw. Tak?
Ale między innymi mamy dane z Polski. Samobójstwa są jedną z głównych przyczyn śmierci żołnierzy w armiach NATO i zaburzenia depresyjne oraz zaburzenia związane z używaniem alkoholu i środków psychoaktywnych są najczęstszymi medycznymi czynnikami ryzyka.
Nie, i to jest słuszne stwierdzenie. Po prostu nie każdy mężczyzna nadaje się do pełnienia służby w wojsku i służba w wojsku stanowi taką jedną z przyczyn gwałtownego obniżenia poziomu psychicznego i z tym się należy zgodzić.
Bo to jest i permanentny stres, i oswajanie się z tą śmiercią na co dzień.
Tak. Tak. No i po prostu, że tak się wyrażę, kultura działania codziennego różni się od tej kultury, którą mają osoby nie będące w wojsku.
Tak. Tak. I kiedy ta osoba poczuje się w takim kryzysie emocjonalnym, to ta mieszanka staje się mieszanką wybuchową.
Także to jest słusznie. Tak. Tak. Tak, niewątpliwie.
Tak.
Pani redaktor ma rację. <laughs>
<laughs> To mój debiut, panie profesorze, to mój debiut, tak, tak, to mój...
Debiut? Ojej, to ja biorę udział w debiucie.
To płynnie przejdźmy i powiedzmy, jak zachowuje się osoba, która zamierza odebrać sobie życie.
O, to jest ciekawe.
Jakie cechy obejmuje zespół presuicydalny zdefiniowany przez 70 lat temu przez austriackiego psychiatrę Erwina Ringela.
Właśnie poznałem go. Więc historia jest następująca. Ja od kilku lat badałem to zjawisko i w książce <clears throat> i także na kongresach międzynarodowych przedstawiłem swoje stanowisko. No więc Doszedłem do takiego wniosku, że żeby zaistniał zamach samobójczy, muszą istnieć jakby dwie główne grupy czynników psychicznych. Pierwsza grupa, no, krótko mówiąc, zewnętrzna sytuacja. Mąż kocha żonę, żona go nie kocha, on ją kocha. Ona popełnia samobójstwo i on to przeżywa. Ale jeszcze, żeby doszło do samobójstwa, musi być suicydogenny układ sytuacyjny, czyli taka sytuacja, która zmusza człowieka do podjęcia działania.
Myślę, że przyszedł taki czas na osobistą refleksję.
A ja się napiję. No.
Kiedy czytałam książkę Gdy życie traci sens autorstwa Erwina Ringela, zdałam sobie sprawę, że mój mąż był w głębokim kryzysie suicydalnym, tylko ja wtedy nie miałam tej wiedzy. Bo pojawiło się u niego, dzisiaj z perspektywy czasu mogę powiedzieć, że pojawiło się u niego i to myślenie tunelowe, i zawężenie świata wartości, i ta zasada 3B, beznadziejności, bezradności i bólu psychicznego.
To prawda.
I kiedy te wszystkie emocje, kiedy te wszystkie uczucia nawarstwiają się, przygniatają, osłabiają, to dochodzi do tragedii. A wtedy najbliżsi zadają sobie pytanie, przypadek czy konieczność. Pan napisał taką książkę zatytułowaną Samobójstwo, przypadek czy konieczność.
Tak. W 1983 roku.
Dzisiaj z perspektywy czasu, jak pan myśli?
Wtedy wiele samobójstw miało charakter taki nieco przypadkowy. Prawda? Pokłócił się chłopak z dziewczyną, popełnił samobójstwo. Dzisiaj to już są zaplanowane samobójstwa. Dzisiaj jest więcej zaplanowanych samobójstw niż samobójstw wynikających z jednego przypadku. Teraz jest problem, o co pani mnie spytała, mianowicie, kiedy rodzą się te sytuacje. Otóż człowiek nie podejmuje sytuacji, no na przykład ja po tym programie idę i popełniam samobójstwo. Nie, bo ja nie mam myśli samobójczych. Czyli te myśli samobójcze muszą przez pewien okres towarzyszyć człowiekowi.
Fantazję.
Tak.
Jak to będzie?
I to jest właśnie jedna z możliwych alternatyw. Jeżeli on ma jakieś dodatkowe czynniki przyczynowe, to one mogą zwyciężyć ten główny. Tak. No, na przykład ma małego synka, którego bardzo kocha. Chce, żeby on był kimś w życiu. Mówi nie. No źle się czuję, pójdę do psychiatry czy do psychologa. W ogóle ja zauważyłem, że teraz ludzie nawet chętniej chodzą do psychiatry niż 20, 30 lat temu. Czyli widzą możliwość jakby Ustalenia swojej osobowości w konkretnym życiu. Przedtem tego nie było. Przedtem jest przyczyna, jest samobójstwo, prawda?
Mhm.
Dzisiaj to samobójstwo jest poprzedzone wieloma godzinami rozmyślań, czy popełnić samobójstwo, co to daje, czy to samobójstwo jest w ogóle potrzebne, czy żona będzie o mnie wspominała i tak dalej.
Chciałabym, żeby z tej naszej rozmowy wybrzmiało stwierdzenie, że ludzie nie chcą umierać, że oni po prostu nie mogą kontynuować życia.
Tak. O, bardzo ładne sformułowane pytanie. Mianowicie ludzie nie chcą umierać, ale ludzie w określonej sytuacji nie mogą kontynuować życia. I tu jest właśnie cały problem, jak zorganizować działalność profilaktyczną, żeby zmniejszyć zakres wiktymizacji w wyniku samobójstwa. Otóż <clears throat> istnieje kilka poziomów. Pierwszy poziom ogólny to jest właśnie uświadomienie wszystkim, że życie jest najwyższą wartością, że należy korzystać z tego życia, ale coś temu życiu trzeba dać od siebie, prawda? Drugi poziom to jest zainteresowanie osobami, które znajdują się w sytuacji suicydogennej. Są to osoby samotne, nie mające dużo pieniędzy, czyli one same muszą organizować sobie życie. No. Trzeci poziom to jest poziom, który określamy mianem pomocy dla osób, które już podjęły samobójstwo. Czyli jest to sytuacja wyjątkowa, ponieważ człowiek już podjął samobójstwo i chodzi o to, żeby już nigdy nie podejmował tego samobójstwa.
Tej próby.
Ale od kilku lat prześladuje mnie takie oto zdarzenie, myśl, teza, że my ratujemy tylko fizjologiczną zdolność człowieka do życia. Przyjeżdża lekarz, mówi, no już będzie w porządku. Ja miałem taki przypadek. A ta osoba mówi, proszę pana, dlaczego pan zorganizował taką sytuację? Ja nie chcę żyć, ja nie mam pieniędzy. No więc my przywracamy fizjologiczną zdolność, ale nie usuwamy przyczyn.
Nie ma chęci, nie ma woli życia.
Tak, ona w ogóle no nie chce żyć, no, nie chce żyć. I to powoduje, Że ta osoba mówi, nie, nie, to ja jeszcze się zastanowię, ale prawdopodobnie wrócę do tego przypadku ponownie.
Tak, czyli mamy grupę ludzi, którym trudno pomóc. Pisze pan o takiej zasadzie otwartej dłoni w jednej ze swoich książek.
Tak.
Czyli do takich osób trzeba wyciągnąć tę dłoń, ale ona nie zawsze ją przyjmie, może odtrącić.
Oczywiście. Tak. No, to jest sytuacja bardzo skomplikowana. Ja zauważyłem ostatnio, że ludzie nie chcą czytać.
A to prawda.
Uważają, że wszystko mają w głowie, że każdy proces mogą rozwiązać w bardzo prosty sposób. Otóż nie. Jednak jest potrzebna ta myśl nowa, ten nowy sukces, jakaś potrzeba nowego spojrzenia na świat i ludzi, żeby można było ustalić, co właściwie jest przyczyną mojego życia. Czyli czy warto kontynuować życie? Bo tu bym odwołał się do Durkheima, który przecież powiedział wyraźnie, że istnieją samobójstwa alternatywne. Jeżeli na przykład ja taki, będąc w Montrealu na zjeździe psychiatrów światowym, zadałem takie pytanie, między innymi chodziło mi o taką sytuację, którą przedstawili holenderscy suicydolodzy. Młoda kobieta, znaczy młoda, no, 60 lat to młoda, nie? <laughs> W relacji do mnie, prawda? No więc myślę sobie tak. Młoda kobieta postanowiła popełnić samobójstwo. Kochała bardzo park i mówi, o 10 popełnię samobójstwo, teraz pójdę do parku. Poszła do parku, zobaczyła, że jeden mężczyzna się na nią spojrzał. Ona była bardzo szczęśliwa, zadowolona i co? On się spojrzał i przyszedł do niej i żyli długo i szczęśliwie.
No właśnie, czyli potrzebna jest ta atencja, uwaga drugiego człowieka.
Więc to tak, właśnie, tak. Jak drugi człowiek ujawni, że jest zainteresowany, żeby się spotkać i tak dalej, no to jest okej.
To zauważenie drugiego człowieka.
Jeżeli zaś nie ma tego drugiego człowieka, człowiek jest sam ze sobą, nie może sobie sam poradzić, to wtedy może nastąpić próba odebrania sobie życia.
W naszym kraju 2 razy więcej osób ginie w wyniku samobójstw niż w wypadkach drogowych. I w tym miejscu warto zaznaczyć, że brakuje nam akcji społecznych związanych z profilaktyką zachowań samobójczych. Polskie Towarzystwo Suicydologiczne cyklicznie prowadzi warsztaty, konferencje, kampanie edukacyjne. Pani doktor Halszka Witkowska, która współpracuje z Polskim Towarzystwem Suicydologicznym, sekretarzem jest w zarządzie, a jest pomysłodawczynią portalu edukacyjno-pomocowego Życie warte jest rozmowy.
Który jest sekretarzem organizacji. Tak.
Prowadzi kampanie społeczne, ale to wciąż kropla w morzu potrzeb.
Tak, więc Polskie Towarzystwo uruchomiło także telefony i chcę powiedzieć, że 2 lata temu byłem naukowo na Hawajach i o 3:00 nad ranem ktoś zadzwonił, że właśnie kolega koleżanki jej chce popełnić samobójstwo i czy ona się może ze mną spotkać. Ja powiedziałem, że oczywiście, bardzo proszę, jeżeli pani za 2 dni przyjedzie, to się spotkamy. Więc udzielamy licznych informacji. I to jest ciekawe, że liczne towarzystwa w Polsce zapraszają nas na różnego rodzaju wykłady, ale także prowadzimy bogatą działalność publikacyjną. Otóż Światowa Organizacja Zdrowia upoważniła mnie do publikowania różnych tekstów. Ostatnio wydaliśmy właśnie taki program zapobiegania samobójstw na świecie. Pani tego nie ma jeszcze.
Nie ma, ale jeszcze powiedzmy o bardzo ważnej inicjatywie Polskiego Towarzystwa Suicydologicznego, a mianowicie o studiach podyplomowych, których jestem absolwentką.
Tak? Tak. Tak, no właśnie. Ja wiem, bardzo się cieszę, gratuluję. Kierownikiem jest pan profesor Malec. I te studia mają duże znaczenie, bo już przeszkoliliśmy blisko 200 osób i teraz piąte seminarium będzie zorganizowane.
Edycja.
No więc tak to się przedstawia aktualna sytuacja.
I rocznica zbliża się.
Ale no właśnie, zbliża się 20. rocznica towarzystwa.
Powstania.
Towarzystwo założył doktor Włodzimierz Brodniak, no niestety nie żyje już. No i ja. I w ten sposób no, stworzyliśmy nowe towarzystwo, które zajęło się badaniem w szerokim zakresie samobójstwami.
Podkreślmy, że działacie również bez jakichkolwiek dotacji.
Tak, właśnie, o, bardzo dziękuję za to pytanie. Moim marzeniem jest, żeby Ministerstwo Zdrowia ufundowało nam, czy przyczyniło się do sfinansowania takiej działalności zapobiegającej samobójstwom i to by może też stworzyło pewną normę dla całej Polski, żeby może w miastach wojewódzkich powstały tego rodzaju ośrodki zdrowia, ośrodki jakiejś higieny psychicznej, żeby mogły podnieść poziom życia psychicznego poszczególnych ludzi.
To ja bym jeszcze chciała na zakończenie naszej rozmowy powiedzieć, że fundacja prowadzi rekrutację na bezpłatne warsztaty psychologiczne i sesje indywidualne dla weteranów, a wszystkich chętnych proszę o zgłaszanie się do naszej fundacji drogą mailową. Dziękuję, panie profesorze, za rozmowę.
Ja również dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.